Cześć, jestem Pedro Nuno. Jestem nowym zawodnikiem Korony Kielce. Do zobaczenia na stadion.
A z nami jest Pedro Nuno, nowy zawodnik Korony Kielce. Hello, Pedro.
Hello.
Pierwsze pytanie, jak się Pedro czuje w Kielcach?
Amazing. What I see, it was a good city. Stadium is very big, a good stadium. Also, the people here is very nice, so I'm excited to start.
To niesamowite, miałem okazję już zobaczyć miasto, jest naprawdę bardzo ładne, poznałem ludzi w klubie, są naprawdę w porządku osoby, stadion mamy także bardzo ładny, także generalnie pierwsze wrażenie na Pedro zrobiło bardzo dobre. Zapytamy Pedro, dlaczego zdecydował się dołączyć właśnie do Korony Kielce.
Because it's a good club. Also, the league is very good, and I want to move to a competitive league and a good team like Korona. So I want to start and to start here in our stadium with our fans and make good things.
Zdecydowałem się dołączyć do Korony, bo to dobry klub. Chciałem dołączyć także do dobrej ligi, bo za taką Pedro uznaje Ekstraklasę. No i przede wszystkim czeka na to, żeby się zaprezentować tutaj naszym kibicom. Zapytamy Pedro, jakie swoje mocne strony mógłby wskazać na boisku.
I'm a player who like to help the team, to try to make pass for the striker or other teammates, to make goals, help the team. For me, it's first the team and after me. So I hope I come to try to help and make good things here.
Przede wszystkim, co Pedro podkreśla, to przybywa tutaj, żeby pomóc drużynie w walce o ligowe punkty i jako jedną ze swoich mocnych cech wskazał takie podanie do napastnika. Zapytaliśmy Pedro, na jakiej pozycji czuje się najlepiej, bo wiemy, że jest zawodnikiem ofensywnym.
I prefer to play like on the back of the striker, like number 10, but I like to play. It doesn't matter if it's on like number 10, on the winger or on the front. So I want to play, and it's the most important.
Pedro jest faktycznie, tak jak potwierdził, zawodnikiem ofensywnym. Najlepiej czuje się na pozycji numer 10, czyli za napastnikami. Może też zagrać na skrzydle, także na pewno wspomoże nasz zespół w ofensywie. Zapytaliśmy Pedro o Ligę Portugalską, w której miał okazję w przeszłości zagrać wiele meczów i co o niej sądzi.
It's a very competitive league with a lot of quality players, and I hope to see the same thing here. So that's why I came, and I'm excited to start, because the players I talk a lot of good things from the league and every club. So I want to start.
Pedro wspomniał, że Liga Portugalska jest naprawdę mocną ligą z wieloma jakościowymi zawodnikami. No i oczywiście dodał tutaj jeszcze, że już nie może się doczekać występu na naszym stadionie. Zapytaliśmy Pedro, czy miał okazję już spotkać, poznać się z jakimś zawodnikiem z naszego klubu.
No, not now. I arrived like a few hours, so I didn't talk with anybody. Maybe tomorrow, and let's see.
Na ten moment jeszcze nie, ale na pewno to nastąpi. Będzie tutaj w klubie w najbliższych dniach, więc na pewno doskonale się z wszystkimi pozna. And last question. What do you think? Who will win Euro Cup?
I hope Portugal, so, and I believe that.
Zapytaliśmy Pedro na koniec, kto jego zdaniem wygra tegoroczne Euro. No i Pedro tutaj oczywiście bez zaskoczenia stwierdził, że będzie to Portugalia. So Pedro, we keep our fingers crossed and wish you good luck in Korona.
Thank you.